Miley chyba się nudzi w swoim pokoju. Hmm. Zaraz, chyba wiem, co można zrobić. Musimy zrobić kółka z plasteliny. Tak.
Nice.
Teraz łączymy wszystkie kółeczka razem. I mamy basen. Moje maleństwo będzie zachwycone. Ale basen nie może być pusty. Wypełnię go kuleczkami. Super! Już widzę, jaka jest szczęśliwa. O!
Hmm.
Teraz potrzebujemy rurki. Wiecie, po co jest mi potrzebna? Zobaczcie sami. Moja Miley uwielbia te rury na psich placach zabaw. Zawsze się w nich czołga.